Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, trochę się porobiło, bo nie dałam rady nagrać dla Was filmików w tygodniu. No skoczył tylko jeden, teraz macie drugi. Zobaczymy, jak to dalej będzie, bo jest mało czasu, trochę choroby i tak się w kółko kręci. To ferie, to te prezentacje, także pamiętajcie, jeszcze tylko do końca miesiąca przy zakupie macie dwa prezenty i możecie otrzymać tą szatkownicę dla tych, co już mają Thermomix. Także dzwońcie, piszcie, wiem, że bardzo Was to interesuje, a naprawdę nie trzeba wiele robić. Dobra kochani, dzisiaj oczywiście słodkości i jak słodkości to pomyślałam sobie, że zrobimy sernik, ciasto, sernik bardziej z ptasim mleczkiem, bo znam bardzo mało osób, które nie lubią ptasiego mleczka, więc wykorzystajmy to, bo jak już w domu jest, a wiadomo, szybko znika, to też zróbmy z tego właśnie sernik, tak, do którego damy ptasie mleczko. My najbardziej lubimy to waniliowe i to jeszcze <clears throat> najlepiej w czekoladzie mlecznej, a tu jest deserowa, więc tak niekoniecznie u nas zejdzie, więc ja to wykorzystam właśnie do tego, żeby zrobić ciasto. Słuchajcie, od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że musimy do naczynia miksującego dać masło. 100 gramów masła i tu musimy to masło nasze rozpuścić, bo to oczywiście będzie, wiecie, jak ostatnio mało czasu, będzie to sernik bez pieczenia, tak? Znowu podeprzemy się naszymi herbatnikami, dobrze, że coś takiego jest. Oczywiście też herbatniki, czy tam biszkopt możecie upiec, ale ja tu mówię, czas strasznie goni, ja nie wiem, co to się dzieje, dlatego wykorzystam herbatniki gotowe. No i taki spód właśnie, co już Wam pokazywałam nieraz, 100 gramów masła. To masło musimy rozpuścić. Dajemy na nich to będzie 2 minuty, 37 stopni, niech to masło dobrze się rozpuści. No i wrzucimy do niego herbatniki i tak naprawdę nasz spód będzie zrobiony. Dobra, 2 minuty, 37 stopni, obroty 1. Słuchajcie, przyznaję szczerze, że musiałam podkręcić temperaturę nawet do 55 stopni, bo to masło się nie chciało rozpuścić, dlatego że było prosto z lodówki, było zimne. Ale jak podkręciłam, już jest rozpuszczone i słuchajcie, do tego, no jeszcze nie do końca, ale tu już i tak zrobimy na tyle, że dodajemy do niego no te nasze herbatniki. I tu mamy 240 gramów herbatników. Wow, widzicie, lecą. Także dodajemy 240 gramów herbatników, ale w międzyczasie, słuchajcie, odpalamy wodę, żeby się nam zagrzała, bo musimy rozpuścić w gorącej wodzie, najlepiej wrzątek, żelatynę. Ale zaraz to będziemy robić. Nie chcę Wam tu hałasować jeszcze czajnikiem, więc najpierw wrzucimy herbatniki. 240 gram. Mogą też być kakaowe. Wiecie, ja korzystam z tego, co już było otwarte w domu. Dobra, u mnie jest 260, ale to nie szkodzi. Zamykamy i teraz będzie mega głośno, bo pamiętajcie, musimy to zmiksować.
Dajmy temu, nie wiem, no niech będzie minuta, żeby to dobrze się zmiksowało i obroty 10. Także będzie mega głośno, dam Wam odpocząć. Dobra, kochani, teraz tak, woda się zagotowała. Potrzebuję tak, tu postawić sobie miseczkę. Do miseczki dajemy żelatynę. I tej żelatyny musi być dwie łyżki, czyli 4 łyżeczki. Raz, dwa, o, muszę dosypać jeszcze tu, stąd. Czyli dwie duże łyżki żelatyny. I teraz waga. Do tego woda, gorąca woda. Ja sobie przygotowałam od razu tu herbatkę. Zalewamy herbatkę, a do żelatyny dajemy 50 ml, 50 gramów gorącej wody. Musimy dobrze wymieszać tą naszą żelatynę. O, 60. Dobra, wymieszamy żelatynę, zostawiamy do ostudzenia, a my w międzyczasie musimy tak, wyłożyć tortownicę papierem. No i teraz te nasze herbatniki dajemy na tą naszą tortownicę. Ubijamy, ubijamy rączką, żeby zrobić ładny podkład do naszego ciasta i wsadzamy do lodówki i myjemy naczynie miksujące. Także takie rzeczy, tak? Mieszam tu żelatynę, przesypuję ciastka, myję naczynie i już do Was wracam. Tylko Wam jeszcze pokażę tak przygotowaną tortownicę, wstawiamy do lodówki i już naczynie mam wymyte, bierzemy się za masę. No i dobra, lecimy. Teraz tak, ubijamy śmietanę. Zakładamy sobie motylek, pamiętajcie, do czystego, suchego naczynia wlewamy śmietanę. I teraz tak, w przepisie było 400, ale ja mam tu 2 razy po 330, więc użyję to, co jest, nie będę zostawiała, ale proporcje Wam podaję na 300, tak? Na 400, 400 gramów śmietany. U mnie wiecie, jak zwykle więcej. No i co, zakładam motylek, motylek już jest założony, zakładam miarkę z pokrywą i słuchajcie, lecimy obroty, na obroty ustawmy 3,5, 4, w zależności od tego, no 4 niech będą. Pamiętajcie, przy motylku nie więcej niż 4, ale czasu Wam nie podam, dlatego że to wszystko zależy od śmietany. Także jak już zobaczycie, że ta śmietana zaczyna się ubijać, będziemy dodawać nasze mascarpone. Moja śmietana ubija się w minutę 23, słuchajcie. Ja nie chcę doprowadzić, żeby ona była całkiem ubita, żeby po pierwsze jej nie przebić, a po drugie, jeszcze tu muszę dodać właśnie cukier. W przepisie jest 120 gramów cukru pudru, ale ja dodam sobie po prostu 3 duże łyżki, dlatego że już Wam zdradzę inną tajemnicę. Ja mam tu serek mascarpone z kawałkami białej czekolady i on jest mega słodki, dlatego tylko ograniczę się do dodania 3 łyżek cukru pudru. No i teraz tak, ubijam znowu tą śmietanę na obrotach, tym razem 3,5.
I stopniowo dodaję swoje mascarpone. 3 opakowania, czyli w sumie niech to będzie 600 gramów, tak? Ubijam. Jak już ubijecie i dodacie cały ten serek, to jeszcze tylko jeden tajemniczy, jeden składnik. Może nie tajemniczy, bo już wiecie, że to będzie ptasie mleczko. I będziemy... A i jeszcze żelatyna. Już Wam pokazuję moją przepyszną masę, ale no właśnie, jeszcze tu muszę wlać, zobaczcie, zobaczcie jak to wygląda, po prostu wygląda przepysznie już. Ale teraz tak, jeszcze na chwilę odpalimy nasze miksowanie i wlewamy stopniowo naszą żelatynę, a w międzyczasie, słuchajcie, musimy się rozprawić z ptasim mleczkiem. Trochę możecie zjeść, wszystko nie użyjemy, ale już zaraz Wam powiem co i jak, tylko wleję żelatynę. Także odpalam jeszcze 3 obroty, stopniowo wlewam żelatynę i zaraz Wam powiem co dalej. No kochani, bierzemy nasze ptasie mleczko i tutaj użyjmy już noża, kroimy je na 3 części, na 3-4 części, żeby powstały takie kawałeczki, bo chcemy, żeby te kawałeczki były wyczuwalne w naszym cieście. Także tak, całą jedną półeczkę kroimy i dodajemy do sera, a drugą półeczkę część możecie zjeść, a parę sztuk zostawcie po prostu do dekoracji. Dobra, ja to zrobię, już Wam pokazuję co resztę. No i musimy to dać do lodówki na 6 godzin. No i to już ostatnie kroki. Teraz tak, wyciągamy motylek z tej naszej masy. Do niego wrzucamy nasze ptasie mleczko. Delikatnie trzeba wymieszać to kopystką i tak naprawdę przelewamy do naszej foremki. No i to wędruje do lodówki. Tak jak już Wam powiedziałam, mniej więcej na 6 godzin, żeby to się wszystko ładnie połączyło, żeby ta żelatyna zadziałała. No i żeby było smacznie. No i tylko zostanie nam dekoracja i degustacja. Także kochani, przekładamy na foremkę do lodówki i się widzimy, jak już to zrobi się pyszne. Kochani, tak wygląda moje ciasto. Rzuciłam na wierzch parę sobie dosłownie ptasiego mleczka. Ciężko jest pokroić, bo jak traficie na to ptasie mleczko właśnie w środku, to troszeczkę się rozwala, ale słuchajcie, ja już wiem, że to jest przepyszne. Ptasie mleczko z bitą śmietaną, z mascarpone. Dobra, robię kawę. Życzę Wam miłego dzionka. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie i na Instagrama, i na Facebooka zaglądajcie. Buziaczki. Pa, pa, miłej niedzieli.